Kurwa, no nie dostanę tego impostora nigdy. Pozabijałbym ich wszystkich. Każdego bym tam zabił.
Oj, chyba nigdy nie dostanie tego impostora.
Światła. O, raz. Gdzieś w...
Co?
Legion, Zgorzyk, Mandzio. Legion, Zgorzyk, Mandzio nie zabili. Gdzieś w ofisie był kill.
Psuję. Chyba się obraziła.
Dobra, i nie Nexe też.
Ciało szare!
Może Kamil z nami gra.
Tak zapowiedział.
Stop! Stop! Kto się ze mną tepnął?
Aha.
Gdzie jest ciało?
No to teraz nikt nie powie, jak to tak zapowiedziałaś.
No wiem, że nikt nie powie, bo ten, co się ze mną tepnął, zapierdolił nafcie i to ktoś, kto mnie tepnął, będzie wiedział, z kim mnie tepnął, bo jak ja się pojawiłam na miejscu, to idealnie ciało nafci opadało, kurwa, jeszcze po prostu.
Dobra, to eliminacja. To sekundę. Diabełu i Mangetsu, jeżeli się nie mylę, to my jesteśmy razem w labie teraz, tak?
Faktycznie wbiegłem do ofisa,
Halo? Dlaczego, Blady, mówisz w tym samym czasie, kiedy ja? To jest bez sensu, kurwa. Blady, to jest kurwa bez sensu, rozumiesz?
Kasiu,
I to jest mega niekulturalne, to jest mega niekulturalne.
Ja nie wiem.
Kasiu,
Tradycyjne polskie wypieki, jak ten sernik, cieszą się niebywałą popularnością.
powód, że mówi.
Sernik tradycyjny pieczony jest z kilku podstawowych produktów.
No tak,
Jego wykonanie nie jest zbyt skomplikowane.
Ale co wy robicie? No dajcie mi, nie daliście mi...
Bo pierdolisz bzdety, kurwa, przerywasz
Nie pierdolę bzdety, nie dałeś mi dokończyć!
To jest Mandzio, to jest Mandzio!
Graf, które ciało zreportowałeś? Gdzie ciało zreportowałeś?
Blady, powiem, jaki jest problem. Robisz z tych kurwa historii, gdzie jesteś, 6-minutową opowieść, żeby zmarnować czas.
Ale to bo chciałem, bo ktoś mnie powinien widzieć na kamerach.
To jest Bloody, to jest Bloody.
Ja na niego zagłosowałem.
Ja też, ja też.
Nie, to nie jest Bloody.
To jest Mandzio, to jest Mandzio.
Przestańcie mnie zagłosowywać.
Ale Blady, przestań drzeć ryja!
Ale to wy się drzecie!
Ja kocham to lobby.
Siema Melodix.
Ja już nie mogę tu kurwa grać, no.
Nie da się tu grać, nie da się tu kurwa grać, naprawdę.
Nie mów tak, Kasiu, teraz przykro.
Kasia ma rację.
Nie, naprawdę, kurwa, nie da się grać, bo drzecie ryja. Ja już po prostu nie wytrzymuję
Plus jeden, plus jeden akurat.
Ja kurwa rozumiem, że czasami emocje.
No kto mi to przerwał?
Dobrze, Kasik, to powiedz, co chciałeś
Ja rozumiem, że czasami są emocje i ja rozumiem, że to jest gra i tak dalej, ale jakakolwiek minimalna kurwa kultura osobista powinna być do chuja jasnego zachowana. Więc co to ma być, że kurwa za każdym razem.
Kasia, co leci?
Ja przez nie wiem ile z wami gram, kurwa. Od 2 tygodni z wami gram i nie wiem, kurwa, kiedy mogłam się spokojnie wypowiedzieć tak, żeby nikt mi w zdanie nie wszedł. No przecież to jest jakieś pierdolnięcie.
Pierdolnięte! Przecież to się kurwa nie da tak.
Nie musisz krzyczeć, Też się boję
Ja już nie wytrzymuję psychicznie tutaj. Nie będę z wami więcej grać, jeżeli się kurwa nie dacie ludziom normalnie wypowiedzieć kulturalnie, bo to jest jakieś chore, rozumiecie? Chore! A to co ty, Bloody, robisz, a to co Plaga kurwa w ogóle robi, to jest w ogóle jakiś inny level, jak dla mnie spierdolenia kulturowego, że można tak komuś wchodzić w zdanie i intencjonalnie komuś przerywać w tym, co mówi.
Miałem taką nauczycielkę w szkole od angielskiego, miałem taką nauczycielkę w szkole od angielskiego, co mówiła wszystkim, żeby kulturę przestrzegali, a potem wszystkich wyzywała i przeklinała na dzieci, nie?
Plus jeden.
No dobra, Kasik, to powiedz, co chciałeś
Kurwa, trochę kultury osobistej do chuja!
Bladi, przestań jej przerywać.
Ja chciałam powiedzieć wcześniej, że osoba, która mnie teleportowała, powinna wiedzieć, z kim mnie teleportowała.
Powiedziałaś to.
Więc jeżeli chce się ujawnić i dzięki temu będziemy wiedzieć, kto jest impostorem, to będę wdzięczna. Ale jeżeli nie, również wiem, dlatego
może zostać odwalona, więc to jest...
Ja pierdolę.
jeżeli nie, to również zrozumiem.
Napisz wykrzyknik Veriola.
Dobra,
Ej, mi się już ręce trzęsą, jestem tak wkurwiona, nie?
Graf, ja mogę wiedzieć, gdzie ciało zreportowałeś?
Naprawdę, wam. Gdybyście stali koło mnie, to byście zobaczyli w moich oczach chęć mordu.
Kasia chce was urobić, to jest Kasia jak chuj.
Dobra, Graf, mogę wiedzieć, gdzie ciało zreportowałeś? Gdzie było ciało, które zreportowałeś?
Przy lawie.
Okej.
Kasia je widziała, bo na kamerkach jak padało, ale Kasia już dużo powiedziała w tej rundzie.
Normalnie pogadać.
Zajęła 70 sekund spotkania, ja nie wiem.
Ej, szczerze, Kasia powiedziała coś, co większość z nas chciała powiedzieć, ale po prostu za bardzo chcemy content.
Ale kurde, ej, nie! Zrelowała, zrelowała.
Nie, chciałem tak powiedzieć.
Nie, to jest coś, co ja wam powtarzałem już 15 razy.
A spodziewacie się, że przy 15 osobach będzie inaczej?
Ja też mówiłem,
Ja uważam, że nie możecie teraz mówić, że wy to mówiliście, wy to mówiliście.
Tak, tak. Może być inaczej.
Ja uważam, że Kasik ma kredyty za tą wypowiedź.
Nie, no, Kasik...
Super jest, ja dalej patrzę.
Gratulacje, skipuję.
Imo Kasia do wyautowania.
Ja z tego wszystkiego wyniosłem tylko jedną lekcję.
To jesteś ty.
Mama mnie nie opierdoliła, jest!
No, to się
Bladi,
Głosuję na Bladiego.
Nie, nie powiem, nie powiem.
Proszę na mnie nie głosować.
Chuj, jeszcze Kasia nie dopomknęła jednej rzeczy, że ty intuicyjnie w chuj zabijasz ludzi.
Nexe, ja nie dokończyłem historię po prostu.
Ale nie o to chodzi, Bladi, bo ty kurwa dostajesz nagle wylewu z dupy, przerywasz komuś i się później spinasz,
miałem tego nie wypominać, bo mamy czystą kartę, więc przepraszam, to zrobiłem
Ale przecież ja nie przerywałem, pierwszy zacząłem opowiadać historię. To mi przerwano.
Właśnie, kurwa nie! I dlatego wszyscy zaczęli na ciebie krzyczeć, no chłopie.
Kiedy ja przerwałem komuś? Nigdy.
Kasiu, czy nasz Remek zaczął sprzątać w tle?
Nie, ale cieszę się, że nie przyszedł mi okrzyczeć, że krzyczałam.
Co to się kurwa dzieje? Nie, Kasia zrelowała, nie? Jakby ja totalnie to, co ona powiedziała, to czuję już od 2020 roku, nie? Wszystko, wszystko to, co mówiła. O, raz, dwa, trzy, cztery. I stoi na kamerach ten gość. 5, 6, 7, 8, 9. Katon?
Katon?
Film ma 11 sekund.
Widziałem, Mandzio jest w 100% clear. Widziałem, jak wybiega jakiś Mandzio z tego, z O2 i potem Mandzio idzie.
Też go widziałem.
No właśnie. Więc jest
No,
A ja go na kamerach też widziałem, ty nie byłeś, Mandzio, na O2?
Morphling.
Byłem na O2, widziałem, że tam Nathan, świętej pamięci Nathan z Tikiem Kazgorzyk, wrzucał śmieci, jak to obywatel, mam nadzieję, że posortował, ale również tam był Nexe w tym wszystkim.
Gdzie byłem?
No właśnie, przy Natanie na O2.
Ja
Oj, nie, ja jestem na Witalsach teraz, kolego mój drogi.
tylko chciałbym powiedzieć, że przybiegł do mnie Patmas z O2.
I był pokazany, że Nathan nie żyje, co by się zgadzało, ale jak już biłem na Witalsy, to już nie żył.
Przebiegłem.
Nexa się nie zmienił w takim razie. W ciebie.
A gdzie jest ciało jeszcze raz?
To znaczy, on się zmienił we mnie i był przy O2 i później Nexe, przemieniony za mnie, uciekał, ale ja się bardzo przestraszyłem, ale na szczęście Mangetsu złapał mnie w mocny uścisk.
Oj, oj, oj.
Ojeju.
Oj, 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 taki mocny uścisk, że cię złapał, że nie żyjesz.
Taki mocny?
Ale uścisk.
O.
To nie, to dwóch morflingów by nie było.
Jeśli Mandzio mówił, że Nexa się w niego zmieniał, nie wiem, czy to chodziło o transport, czy co, ale no ogólnie trochę Nexa jebie.
Ja nie zostałem przetransportowany, wiesz?
A, czyli Mandzio powiedział, że Nexa się że zmieniłeś się w Mandzia.
A ty, Patmas, widziałeś kogoś w tym O2 w ogóle?
No to też nie byłem ja, równie dobrze Mandzio w tym momencie mógł próbować mnie gesować i jako impostor coś pierdolić.
No właśnie nie, właśnie nikogo nie minąłem. Szukałem killa.
Ja nie wiem,
Nie minąłem nikogo absolutnie.
Tak jak mówię, skończyłem rundę na Witalsach, Nathan już wtedy nie żył, nie?
Mnie się wydaje tak szczerze, w ostatniej rundzie Nexy był full clearem ze mną na
Mi się wydaje, że to Patmas, bo on teraz mówi, że nikogo nie widział w O2.
no to
No bo nikogo nie minąłem.
Osoby.
Dobra, jak byłeś na kamerach, to powinieneś widzieć, że wbiegłem do O2 od weaponsów i przebiegłem O2 i od razu pobiegłem do kamer.
Ja widziałem, że Nexe śledził Mandzia, więc pewnie poznał jego sekretną rolę, dlatego go sprzątnął.
Ja Mandzia nawet nie widziałem w tej grze raz, stary, chyba tylko, że przy stole.
Poszedłeś za nim na samym początku rundy,
A nie powiedział, że byłeś też z nim w O2?
Tak, Nexe poszedł z nim do O2.
Nie byłem z nim w O2.
Dobra, Mangi, a
Mnie nie było w O2 w tej rundzie, panowie.
Mangi, a gdzie padł frag? Gdzie padł frag?
Że jestem w medbayu, jak
Frag padł na O2.
Czy mogę coś Proszę, do myślenia?
Na drzewie?
Możliwe, że Mandzio ktoś zgadł, ale równie dobrze Mandzio mógł być tym VG albo Vet, co próbował zgadnąć Nexe jako Morphling i Nexe mógł być glitchem.
O Jezu.
Jeżeli próbował mnie zgadnąć jako impostor, to jest 100% szans, żeby zginął, ponieważ nie jestem impostorem.
Moim zdaniem to może być Bloody.
Czyli jesteś glitchem.
Skip, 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 skip.
Moim zdaniem Nexe jest glitchem albo impostorem.
A Mandzio bezpośrednio powiedział, że Nexe się w niego zmienił, no ale to tylko szczegół.
Uważajcie na niego. Tak. Więc, no mówię, dlatego pewnie poznał też jego rolę inżyniera czy coś, dlatego go odwalił, więc ja Nexe szczerze mówiąc, no, szeryf.
Legion, tu jest AB, Legion, Nexe. No zaraz Nexe wróci jako ten, jako Morphling. Albo nie? Legion, Mangi. Katon. Ten Katon bardzo kamery lubi, nie? On cały czas siedzi na kamerach, kamery. Dobra, next.
Widzieliście to na kamerkach?
Ja widziałem, kto się zamienił i kto zabił.
No dawaj.
Nexe się we mnie zamienił i zabił koło mnie.
Jak ja się zamieniłem w kogoś?
Nie.
Ej, wy mnie naprawdę nienawidzicie, to nie
Ja byłem na kamerach, ty widziałeś to też, Mangetsu.
Ja pobiegłem
No właśnie nie widziałem, nie klikałem, myślałem, że chcesz mnie zabić wtedy.
Na Witalsach, panowie, przestańcie,
Nie było, nie było, nie było. Teraz Nexe 100% to był.
Tak, Nie.
Ja właśnie nie widziałem tego na kamerach, bo nie tykałem kamer.
Na kamerach widziałem, jak
Jeżeli ty mnie grillujesz kolejną rundę pod rząd...
Dobra.
Jest clear.
Dobra. Dajcie ugotować, dajcie ugotować. Duo to jest Katon, który kryje Nexę na kamerę i udaje, że kamerę, a drugi to jest Nexe. To jest duo, to jest duo, to jest duo. To jest duo.
Impostorów.
To jest bait, to jest bait.
W sensie mamy duże podejrzenia na Nexa za tamtą rundę.
Ten kill to nie bait, ten kill to nie bait.
To absolutnie nie jest bait.
Nie grilluję, to nie jestem ja, panowie. Skończyłem tę rundę znowu na Witalsach i chciałem tylko powiedzieć, że jak skończyłem tę rundę na Witalsach, to nie było żadnego fraga, więc ten frag jest w chuj szybki, panie Patmaz.
Nexe. Tak, ja mam jeszcze pytanie, do grafa.
To nie był bait, bo ja dobiegałem do tego i...
Tak? Tak?
Oczywiście, oczywiście.
No ja mi się wyświetlił tylko report.
To był bait, ale jestem za tym, że zreportuję. No bo to nie ja.
Bo właśnie my tam biegliśmy, w trzy osoby tam biegliśmy do tego ciała i to padało dosłownie.
Katon kłamie.
Katon nie kłamie.
Katon kłamie, drugi to Nexe. O, to jest dwójka, to jest dwójka. I tak samo mógł...
Katon jest full clear, ja go cały czas widzę na kamerach, on tam siedzi, patrzy.
Siedzi, ale to nie znaczy, że nie zabija, to nie znaczy...
Dziwi mnie, że ty tak na niego nalatujesz.
Dobra, mangi, ale mogę powiedzieć? To, że on siedzi na kamerach, to nie znaczy, że on jest clearem, bo po prostu siedzi, nie zabija.
Nie zabił.
I on... Dobra, ale chodzi mi o to, że on kryje killera, czyli on jest drugim killerem.
Nie kryje, on powiedział wszystko.
Co powiedział?
Wypierdolcie Patmaza na
Też mi się tak wydaje, bo strasznie mi to śmierdzi, co on gada w ogóle. I wszystkich obwinia.
Tego nie zabił. W sensie mógł to zabić, ale to nie był bait.
Nie, no moim zdaniem
Na pewno nie był bait, bait na pewno nie, ale może być self-report. Bo my tam dobiegliśmy, Graf, chyba, nie?
No my dobiegaliśmy, ja zacząłem biec, bo widziałem, jak ludzie z kamer biegną.
Byłem na kamerach, dlatego Katon mnie potwierdza, bo to prawda. Znaczy kurwa na Witalsach.
Tak.
Nexe, nie ma co się denerwować.
I Nexe był w miarę blisko, bo Nexe biegł nad storage'em.
Będę zdenerwowany, bo nienawidzę takiej sytuacji, jak ja nic nie robię.
Ja też na Patmaza.
Ale ty się znowu zamieniłeś, Mandzio też na ciebie mówił, Mandzio też na ciebie mówił.
Patmaz, za kogo się zamienił Nexe?
We mnie się zmienił.
I ma to jest Nexe.
Moim zdaniem to jest Patmaz.
To jest Patmaz, pozdrawiam.
Dobra, to moi drodzy, możemy zrobić to...
Katon, na kogo zagłosowałeś?
Wyrzucić Nexę, a potem wyrzucić Patmaza na przykład.
Na Patmaza.
A skąd masz takie... Dlaczego tak uważasz?
A Blad jest jesterem, pamiętajcie.
Widziałem coś na kamerach.
Czyli co widziałeś?
No jak sobie skaczę w pewnym miejscu.
<laughs> Kurwa, ale jesteś kurwa tajemniczy, byczku, no ale
To pamiętajcie, jak ja wylecę, to to jest duo impostorów, jak coś. O,
dobra,
Dobra.
Kto jest jeszcze
W razie
Katon, według mnie.
Katon i Mangetsu teraz. Ale Katon może...
Możemy też Patmaza na wszelki wypadek wygłosować.
Katona strzelam.
Mówiłem.
O, no i fajnie.
No dobra, czyli mamy...
Zależy, czy Jester, czy nie Jester, to Do wyjebania.
Zgadnął mnie pewnie, ale...
No to teraz Mangi, bo jeszcze najeżdżał, no bez kitu.
Dlaczego? Mangetsu się wybronić,
Ty trzy różne osoby obwiniałeś, a ja też widziałem, jak ty tam dobiegałeś, dobiegamy razem z Grafem i ty to zgłaszasz. I
kiedy trzy różne, kiedy trzy osoby, kiedy trzy?
No
Nexe, Katona i teraz mnie.
Nie, na ciebie absolutnie nic nie mówiłem, na ciebie nie mówiłem absolutnie nic, dopóki nie powiedziałeś, że to jestem ja. I skoro
mi się wydaje, że to
Kto jest impostorem? Kto jest impostorem Mangetsu?
Czy mogę? Ja wiem, kto jest impostorem.
No.
Poczekaj, Kasiu, poczekaj, Kasiu. Kto jest impostorem Mangetsu?
Mi się wydaje, że
A, ja wiem! Katon musiał być GA, Katon... A nie, bo byś go nie zabił, jakby był GA.
Kasia miała blackmaila, daj powiedzieć, bo ma ważne info.
Dajcie go.
Dobra, Kasia, mów, no.
Moim zdaniem mogło tak być, że Nexę wygłosowaliśmy, mógł być niewinny, Katon mógł być impostorem i nie wiem, może ktoś do dwójki jeszcze być.
No kurwa,
I co teraz? I kto jest winny?
Ej, Kasia wie, Kasia coś wie, Kasia coś wie.
Patmaz w takim razie byłby jakimś glitchem.
Zamknij się na chwilę, Mangetsu, kurwa, daj.
Ale on mnie pyta, to co mówisz, że mam się zamknąć?
Daj Kasi mówić,
Nikt nie pytał, nikt nie pytał.
Cześć, wydaje mi się, że Bloody mnie blackmailował, pozdrawiam.
To nie był Bloody.
Niestety, Kasix, obawiam się.
<laughs>
Bardzo dużo osób koło ciebie biegało w ciągu rundy. Ja wiem, że masz...
Ty za mną biegłeś tak ciągle.
No, ja wiem, że jesteś na mnie cięta, ale no nie zblackmailowałem cię.
To nie był Bloody.
Ale chodzi o to, że ty biegłeś za mną tak ciągle, Widziałam, dlatego to powiedziałam, że wydaje mi się,
No i dlaczego Mangetsu? Masz tylu podejrzanych, masz Patmaza, obwinianego przez Katona, Nexę i ciebie chyba nawet też w zeszłej rundzie.
Przez dwóch impostorów, przez dwóch impostorów, no.
Masz Bladiego, który też był obwiniany.
Historię, żebyś nie musiał o tym myśleć. Czyli Patmaz jest Grafem, Graf się umówił z nim, że jest szeryfem i go zabił. I kto jest trzecim? Bo kurwa ktoś musi być tutaj synem kogoś. Kto jest trzecim? Wytypuj, ja w to wchodzę.
Ale pamiętaj, że są jeszcze role neutralne.
Karigoda, nie pierdol tyle, bo rodzinę powiększysz.
Są jeszcze role neutralne, których w ogóle nie bierzesz pod uwagę, bo chcesz, żebym ci według...
No dobra, no to No to kto jest twoim zdaniem, no?
Moim zdaniem może być Patmaz, Bloody. No i tyle moje tropy się tutaj kończą.
Wątpię, że Patmaz to zabił.
Reszty nie widziałem kompletnie.
O.
Dobra, mam sugestię.
Ej, nie, ty chcesz, jak jest jesterem, to jest
Mam sugestię.
Słucham, Rap.
Skipujmy i ja Bladiego spróbuję odstrzelić, jeżeli ja umrę, to Bloody clear.
Dobra.
No dobra.
Kurwa, nie na Bladiego?
Dobra.
O Jezus, Mystic.
Dawaj.
Kto jest największy niepewny? To ja go spróbuję odstrzelić.
Patmaz, Bloody.
Patmaz
Mi się wydaje, że to Mangetsu.
Spróbuję odwalić, jeżeli umrę, to Bloody jest clear.
Bloody jest jesterem.
No to niezły. No i tak w Bladiego lecę.
Niedobrze.
Ja dałem skipa, kurwa, ja dałem skipa. Kto to Legion? Nie wiem, nie znam gościa. Dzięki za follow. No jestem ciekaw, to chyba, że kurwa w ogóle Graf kurwa claimuje szeryfa, który nie jest szeryfem. On może być kurwa neutralem zabijającym.
O. <laughs> Jak biegną tutaj. O, zabił.
Dlaczego to ciało było nie... A, on miał niebieski skin.
Dobra, tylko że to jest teraz pytanie.
Dobra, bo
Bo ten był taki żółty, a on był niebieski, nie?
Dziwna akcja jest taka, że dużo wyeliminowaliśmy. Wyeliminowaliśmy Katona, wyeliminowaliśmy Bladiego, wyeliminowaliśmy Nexę i nadal jest gra. Nie wiem, czy gra
A czekaj, ja pytanko mam to na szybko. Jest ta rola, możesz się jakby wypowiedzieć, jest ta rola, co się pojawia po...
No. Nie ma traitora.
A, okej.
Wyłączyliśmy traitora.
Czy Graf, ty nie fake claimujesz szeryfa czasem?
Nie fake claimuję szeryfa.
<laughs>
Wytłumaczę ci dlaczego. Jakbyś liczył sekundy, szeryf ma 20-sekundowy cooldown, a nie 22,5, a byłem w stanie zabić wcześniej niż ktokolwiek inny.
Okej.
Mechanicznie ci wytłumaczyłem.
Nie mamy ninja, nie ma takiej klasy.
Ja bym się chciał dopytać Legiona, bo on nic nie gadał na poprzednim.
Właśnie, już nie odzywa, no.
No bo nic nie widziałem, no. Wcześniej mówiłem, nie?
No a to wcześniejsze rundy możesz mówić.
No to wcześniejsze rundy to potwierdziłem tylko we wcześniejszych rundach tyle, że tam to nie był bait, jak Graf zgłosił, bo widziałem też reporta, nie?
Wydaje mi się, zabiją, co żeśmy wypieprzyli.
Ja zgłosił... Nie ja zgłosiłem, to Patmas zgłosił.
No to ktoś tam, to Patmas zgłosił, no.
W sensie jest cień szansy, że to Patmas zabił, ale Patmas powiedział, że Nexe się zamienił za niego, a Nexe był blisko, ponieważ kill padł przy lodziku między sabotażem komsów a lodzikiem, a Nexe biegł w prawo nad storage'em, więc mógł się cofnąć i to zabić.
No to, ale ja...
To bardzo dużo
On był tam, on był
Ale wtedy
sensu miało, że to był Nexe.
tam.
chodziło mi o to, że to nie mógł być bait wtedy, no bo widzieliśmy reporta, nie?
Nie, bo trochę czasu miał, ja nie widziałem krwi na ciele, więc to nie było instant. Czy Patmas zabił? Nie jestem pewien. Czy to był bait na 100% nie.
Ale czekaj. Czekaj, czyli teraz masz wątpliwości, to był bait?
Nie, to na 100% nie był bait, ale nie
Nie.
A, okej.
Graf.
wiem, czy to Nexe zabił, czy Patmas zabił. Ale Nexe...
To ja mam propozycję, sprawdź mnie.
Graf na 100% musi być tym szeryfem rzeczywiście.
Niech Graf nie sprawdzi, to niech Graf sprawdzi.
Nie.
Ja mam propozycję. Nie?
Nie ryzykuję z tobą, Patmas, ja myślę, że jesteś bardziej clear
Dobra.
To nie ma sensu.
niż nie.
Nie, bo jak on się sprawdzi, to przegramy, bo druga osoba zabije, jakby nie ma sensu mieć
Aha.
Ale to zostanie jedna osoba na trzy nadal.
tego.
Ale może być... Nie, GA chyba nie ma, może być Lover.
I to jest albo Legion, albo Kasia, jakby, ale to mój sus.
Na Legiona dałem.
Też tak myślę.
Ja skipnąłem.
Bo nic nie gadał.
O kurwa.
O, sorry.
Kari nie dał głosu. Jak Arso to GG.
Ajajaj. No ale to Graf może walnąć Legiona. Walnij Legiona. Graf. No ja będę z tym Grafem, nie? Jakby jak jest szeryfem to git. Jak nie jest szeryfem, to mnie zabije i tyle, nie? Zobaczymy, zobaczymy. Ciężka runda bardzo, ciężka runda. Oj, o! Czemu nie walnąłeś jej?
Patmas...
Czemu jej nie walnąłeś? <laughs> Mogłeś ją walnąć.
Nie widziałem, co się stało, to okej, bo Patmas tego nie zabił, tyle wiem.
Odbiegała Kasia.
Czyli kto to? Kto to? Kto to?
Kasia odbiegała, Kasia odbiegała.
Kasia, no to na Kasię.
Okej.
Ja pierdolę. Ty,
Ja widziałem tylko przycisk i nie widziałem tam
Okej.
Czemu?
No bo jest szansa, że kurwa oni są we dwóch, bo się dużo...
Nie są. Ja robiłem taska, na kasie daj Kari.
To znaczy kto są?
Dobra, Patmaz, daj na kasie, jeżeli będzie remis, to ją ostrzelę po prostu, więc wywalone co Karigoda myśli w tej chwili.
No dobra, a no jesteś w stanie, Patmaz, sklejmować swoją rolę teraz?
Jestem, ale nie używałem jej praktycznie w ogóle, w sensie nie dawałem info.
A jeszcze Legion żyje.
No wiem, właśnie Legion jakoś tak się maskuje w tych
No tak.
Ale kurde, to nie może być morphling, to nie może być morphling.
kolorach. Dobra, no dawaj, Jebnij teraz swoją rolę, tak jakby z ciekawości po prostu.
Ale to może dajcie swoje
No jak
Ja sklejmowałem szeryfa, nie umarłem, więc może nie
głosy.
Jak
ma gesów.
No dobra, ja mam Mystika, ja mam Mystika, ale mówię, no nie używałem zupełnie tej roli.
strzelał, to wiesz, Dobra, a ty Legion kogo?
Amnezja jebana, ani jednego ciała nie trafiłem.
A ty, Akasia, kogo?
Altruista.
<laughs> Czemu nie wskrzesiłaś?
No kurwa.
O, rel.
<laughs>
To nie jest altruista się wylosował.
Byłam amnezjakiem i przez przypadek podniosłam werewolfa, kurwa, i nie umiem tym grać.
O nie. <laughs>
Tragedia.
Ale performance to...
What? Co tu się dzieje? No to Legion jeszcze. <laughs> No chyba, że kurwa ten graf, ty, ja już teraz nie wiem, nie? Zabij go, graf, zabij go. Zabij go. Dobrze!
Legiona odjebałem.
Nice.
Jebany cooldown arsonisty.